Jeżeli chodzi o, wiesz, nowość, no to nie robiłem nigdy takiego szałasu, nie, można powiedzieć, bo zawsze mówię, no, zawsze jednak był ten sprzęt, nie, lubię góry, to chodzę po górach gdzieś tam, wiesz, no to jest ten y, minimalistyczny namiot, czy jakieś takie rzeczy, które mam w plecaku, szybko można rozłożyć, złożyć i tak dalej, no ale taki stricte, nie wiem, czy to jest bushcraft, czy to jest survival, czy szkoła przetrwania, no, no nie robiłem czegoś takiego, żebym układał kamyki, grzał je, no przed nami jeszcze, wiesz, oprawa bażanta, yy, więc dla mnie to są wszystko nowe rzeczy. Co prawda kury oprawiałem, bo to się po prostu robiło dawniej, co tydzień był kogut na obiad, więc tutaj nie, z tym nie ma jakiegoś problemu, ale właśnie takie przygotowanie sobie z tych naturalnych rzeczy, nie wiem, warunków do tego, żeby przetrwać noc w lutym, no to jest pierwszy raz. No i tutaj mamy świetny przykład właśnie, jak się pracuje z takim dużym nożem. Batanowanko o godzinie dwudziestej.